Cześć moi mili, z tej strony Tomek, witam Was w kolejnym poradniku Jegera. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać, jak wykonać klasyczny stiuk. Wykonanie to będzie na takie super lustro za pomocą właśnie pacy. Zaprezentuję Wam nasz nowy kolor, ponieważ powiększyliśmy swoją paletę kolorów stiuka i jest to kolor Terra. Czego potrzebujemy do wykonania tego efektu? Oczywiście podkładu, jest to podkład pod farby dekoracyjne, z litra zrobimy około 14 metrów tym podkładem. Oczywiście stiuka i narzędzi, czyli pacy weneckiej i szpachelki. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka i komentarz, jeżeli ten materiał Wam się podobał. Oraz wciśnijcie sobie dzwoneczek, tak żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi filmami. Nie tracimy czasu i zabieramy się do pracy. Podkład pod farby dekoracyjne mam już zaaplikowany. Aplikujemy go wałkiem. Ja używałem do tego małego wałka z mikrofibry. Malujemy klasycznie góra-dół. Pamiętajcie o tym, żeby taką ścianę przemalować dosyć cienko, a jeżeli macie na przykład jakieś ubytki w ścianie, to przed aplikacją tego podkładu je uzupełnijcie, dlatego że stiuk jest takim efektem bardzo cienkowarstwowym i wszystkie nierówności, które są na ścianie, będą widoczne. Najlepiej on będzie wychodził na gładzi. Ja mam tak przygotowaną właśnie gładką ścianę. Czas schnięcia tego podkładu to jest od 2 do 4 godzin. Czas na aplikację pierwszej warstwy. Pierwszą warstwę aplikujecie troszeczkę grubiej, po to, żeby zbudować rysunek finalny, który będzie na ścianie. Robi się to w następujący sposób. Pacę bardziej dociskamy tą dolną częścią i robimy takie jakby przerysowania. One będą nam definiować rysunek tego stiuka, wszystkie te zgrubione miejsca. One wtedy nam się bardziej przepalą, jak będziemy wykonywać kolejne warstwy. Dlatego to jest niezbędne, żeby to robić. Pamiętamy oczywiście o tej krawędzi, żeby ona była nieregularna i w ten sposób wykonujecie tą ściankę, czyli tą pierwszą warstwę do końca. Moi drodzy, pierwszą warstwę mamy już suchą. Czas schnięcia tej warstwy to jest 4 godziny. Pamiętajcie o tym, że możecie na przykład przy aplikacji tej pierwszej warstwy zostawić sobie ją na przykład na całą noc. Ja tak zrobiłem i aplikujemy teraz drugą warstwę. W jaki sposób to robimy? Oczywiście materiał rozprowadzamy we wszystkie strony. Nie wyciskajcie tego materiału na zero. Staramy się uzyskać taką jak najbardziej gładką powierzchnię, tak żeby wszystkie te wyżłobienia, które powstały na pierwszej warstwie, zostały przykryte i wyrównane. Dbamy o nieregularną krawędź. Ja tą ściankę w ten sposób wykonam do samego końca. Pozostawiam ją na 4 godziny do wyschnięcia i po tych 4 godzinach aplikujemy finalną warstwę, taką super cienką, która posłuży nam już do wybłyszczenia naszej ściany.
Aplikujemy trzecią, ostatnią warstwę. Pamiętajcie o tym, żeby aplikować ją super cienko, tak żeby ta finalna płaszczyzna była jak najbardziej gładka. Rozprowadzamy oczywiście materiał we wszystkie strony. W żadnym wypadku nie pozostawiamy żadnych zgrubień. No i tutaj nie ma żadnej filozofii. W ten sposób aplikujecie całą tą ścianę, krok po kroczku. Oczywiście pamiętamy o tym, żeby ta krawędź była nieregularna, jak zawsze. Ja tą ściankę aplikuję tak do samego końca i tutaj jest jednak super ważna informacja. Nabłyszczanie stiuka właśnie za pomocą pacy odbywa się na świeżej powierzchni, więc po zaaplikowaniu tego należy zostawić tą ściankę do takiego wyschnięcia. Zazwyczaj to jest od godziny do dwóch. Kiedy będziecie wiedzieć, że to jest odpowiedni moment? Ta powierzchnia podczas schnięcia ona się tak zabiela charakterystycznie. Jeżeli cała ta ściana się zabieli i będzie w takim kolorze jak ta druga warstwa, to to jest odpowiedni moment, żeby to nabłyszczać. Musimy to robić w momencie, kiedy właśnie ten materiał jest świeży, ponieważ on jest wtedy podatny na wybłyszczanie i najlepsze efekty uzyskacie właśnie wtedy. Jeżeli to zostawimy na dłużej, nabłyszczanie tego stiuka będzie po prostu trudniejsze. Ostatnim etapem w przypadku aplikacji stiuka jest nabłyszczanie. Będziemy używać do tego pacy weneckiej, która powinna być odpowiednio przygotowana. Jeżeli macie nowe pace, musicie zadbać o to, żeby ta krawędź była po prostu wyszlifowana. Wyszlifowana papierem o wysokiej gradacji, na przykład 2000. Ja tą pacę przygotowałem w ten sposób, że używałem faktycznie papieru 2000, pod wodą ją po prostu tak szlifowałem. Do tego momentu, aż ona uzyskała taki połysk i ma taką super gładką powierzchnię tutaj na krawędzi. To jest klucz, ponieważ jeżeli będziecie używać nowej takiej pacy niewyszlifowanej, podczas nabłyszczania ona będzie Wam rysować powierzchnię i tak naprawdę cała Wasza praca pójdzie na marne. Więc trzeba zadbać o to, żeby ta krawędź była bardzo gładka. W jaki sposób to nabłyszczamy? Zaczynamy od tego, że krawędź pacy dociskacie do powierzchni i pod takim dosyć ostrym kątem dociskacie i przeciągacie we wszystkie strony. Trzeba użyć do tego troszeczkę siły. Jest to dosyć męczące, ale z tym wiąże się wykonanie takiego ładnego stiuka. I w drugim etapie nabłyszczania tą pacę trzymamy bardziej na płasko do powierzchni. Wtedy uzyskujemy maksymalny połysk. I tak etap po etapie. Najpierw krawędź, a później na płasko pacę.
Moi najmilsi, jeżeli chcecie zmaksymalizować efekt wow, jeżeli chodzi o odbicie, ja poleruję na samym końcu tego typu powierzchnię takim krążkiem 3 x 6000, używając do tego polerki. Pracuję na dosyć wysokich obrotach. Dzięki temu wszystkie fragmenty, których nie byliśmy w stanie wypolerować tam, gdzie się znajdują jakieś minimalne zgrubienia, ten papier to ściąga i sprawia, że rzeczywiście to jest idealna tafla, w której możecie odbić się. Mam nadzieję, że nauczyliście się teraz, jak wykonywać Jeger Stiuk, że przekazałem Wam cenne wskazówki, które ułatwią Wam taką aplikację u siebie w domu. Jeżeli ten materiał oczywiście Wam się podobał, zostawcie nam lajka, komentarz. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał i żeby wcisnąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco wszystkimi naszymi filmami. Oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzali nasze media społecznościowe, TikToka, Facebooka, Instagrama, Pinteresta i bloga, gdzie pokazujemy ciekawe renowacje mebli i wiele, wiele innych. Jeżeli jesteście zainteresowani naszymi efektami oraz tapetami, a chcecie je zobaczyć na dużych powierzchniach, zapraszamy Was do naszych salonów firmowych, które znajdują się we Wrocławiu, w Gdańsku, w Katowicach, w Warszawie i w Poznaniu. Z mojej strony to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!